I witamy w Białce. Tutaj mamy naleśniczka zrobionego przez Natalię. I jesteśmy w Białce właśnie. I tam gdzieś jest wyciąg i tam gdzieś będziemy jeździć dzisiaj. No. Naleśniczki z masłem orzechowym i z drzemem. Siemaneczko, siemaneczko, witam was w dzisiejszym vlogasku. Dojechaliśmy właśnie do Białki Tatrzańskiej, już jestem ubrany. Pod spodem mam bluzę i mam, wziąłem w końcu buzer i lecimy, bo za chwilę zaczynają się treningi właśnie w kategorii M T B. Lecimy. To była większa atrakcja niż jazda na rowerze. Dzięki śliczne. <laughs>
I piękny backflip, ale trochę za blisko.
Dobra, proszę państwa.
Ty dawaj, a ty googli nie, gogli nie. A, dobra, to już.
Yo! Wow! Się kameruje? U mnie?
Ciebie tak.
Dobra, no to super. To lecimy.
Ale flip boczkiem.
Cześć.
Które warunki będą znacznie lepsze. Wziąłem.
Wow. Jest okej. Okay. Sytuacja jest bardzo ciekawa. Teraz leci przed nami Grzesiek. I sytuacja wygląda o tyle trudno, że dosyć mocno wieje.
I druga sprawa jest taka, że co najazd jest zupełnie inny warunek, bo te sklejki tutaj mokną, dywany mokną i do końca nie wiadomo, jaka prędkość będzie przy tym skoku. Teraz czekam tutaj na odpowiedni wiatr, niech się tutaj troszeczkę ta flaga uspokoi. Był jeden skok na wprost, było, nie wiem, z dwa czy trzy backflipy. Jeden dosyć mocno nie doleciałem, teraz już wiem, że nie należy tutaj hamować. E, teraz bym chciał zrobić po prostu backobara i no i po prostu to, po prostu to zrobić. Oh. Jesteśmy właśnie po sesyjce treningowej. Trwała ona, nie wiem ile, z godzinkę, może z godzinkę z hakiem. Udało się oddać kilka skoków, kilka czystych powiedzmy, kilka odjechanych, ale niestety większość z nich była nieodjechanych. Warun jest dosyć mocno trudny, ponieważ na każdym skoku była zupełnie inna prędkość. Wszystko jest tutaj namoknięte, w sensie sklejki po prostu namokły, dywany namokły i no jakby ktoś się pytał, to skakanie do śniegu jest o tyle ciężkie, że jest nieprzewidywalne. Hopa jest dosyć duża, ale nie to, że narzekam, po prostu jutro pokażę, jak odjechać tego bekobara i tyle. A czas był na dwa nawet, ale ja nie umiem dwóch. Ale był czas. Dobra, widzimy się jutro.
You sit you sit you sit you.